Hej ludzie, z tej strony Gerald, witajcie z powrotem w Zagrajmy w Wiedźmin Powrót Białego Wilka. W ostatnim odcinku znaleźliśmy obóz Scoia'tael. Pełno tu nie ludzi, elfów i krasnoludów. Paskudne to wszystko, nie no, jest fajnie, lubię to, lubię to, lubię to, lubię to. Em, uciekaliśmy przed potworami, a głównie przed ym, tym arczysporem, czy jak on się tam nazywa, który chce nas zabić, na który <laughs> mamy niezbyt dobry poziom chyba. Na poziomie osiemnastym powinien go pokonać, to jeszcze trochę, czyli przez te bagna będziemy musieli trochę się przedostać i trochę ryzykować. No a dzisiaj znowu będziemy się tutaj na bagnach gubili, chyba że będziemy korzystali z mapy. W każdym razie, tutaj to mamy jakby... Chyba to też, ale w każdym razie myślę, że tutaj te okolice mamy już ym, odkryte, przejrzane tutaj. Je- jeszcze zostało nam tutaj przy wieży maga i tutaj, no ten obóz, nie? Ale e, najważniejsze jest to tutaj, tutaj właśnie kamienny golem oraz tutaj gaj druidów i tutaj jeszcze inne fajne miejsca, do których można się udać teraz albo w późniejszych rozdziałach. Więc na razie tutaj zwiedzimy sobie wszystko. Ale tutaj jeszcze nie idę. Postaram się, chociaż... Oj, zobaczymy, zobaczymy. Um, w którym kierunku powinienem uciekać? Zapiszmy tutaj. W którym kierunku powinienem uciekać przed tymi potworami? Znaczy, będę walczył z zwykłymi potworami, ale jeżeli ten duży się pojawi, to raczej nie. Nie w tym kierunku, tylko od razu tutaj, nie? Nie, hmm, nie. Tutaj. Pójdziemy tutaj i tu. Dobra. Um, kiedy właśnie w tej grze, znaczy to jest jedna rzecz, której w Wiedźminie jedynce nie lubię, okropnie, dlatego nienawidzę jej. Jest to, że nie możemy tutaj z jednego roga, rogu mapy na drugi przelecieć. Nie, nie możemy tego niestety zrobić. Dlaczego? No cóż. Bo tutaj te krzaki nam na bagna przeszkadza, przeszkadzają właśnie i te ściany i tak dalej, że trzeba iść zawsze drogą, a nie można zrobić sobie skrótów takich jak w innych grach R P G robię zawsze. To mnie trochę wkurza. Naprawdę mnie to wkurza. I dlaczego zapisuję teraz? Nie potrzebuję tego. Z przyzwyczajenia. Postaram się rozwalić ich teraz. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, ha, ha, chodź. Dlaczego mi się gra laguje? Przecież posprzątałem komputer. Mój Boże. Spieprzaj, dziadu. Jeżeli F P S y się nie uspokoją, to się wkurzę. La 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 la. Już idzie dobrze, już będzie, już będzie pięknie teraz z F P S-ami. Co teraz? Będzie cudownie. W tym kierunku.
Ta budowla sprawia wrażenie, jakby zawaliła się pod własnym ciężarem. Bagna nie są chyba najlepszym miejscem do wznoszenia czegoś tak dużego.
No nie, też mi się tak wydaje, też mi się tak wydaje. Geralcie, panie. Nasz kochany Gerwalcie. Ehm, tędy nie mogę uciec? Może ta droga mi pomoże, tędy, jeżeli tędy pójdę, to nie wiem, czy tak dobrze, czy daleko ujdę, zajdę. Ehm, więc lepiej pójdę tędy. Ach, on mi nic nie zrobi, on jest przecież słodziutki. Bardziej się boję, co mi F P S-y zrobią, znaczy, co ta gra teraz mi się przy lagowaniu robi. Mój komputer. Napraw swój komputer, ta. Jakbym miał na to czas.
Już posprzątałem wszystko i nie mam tutaj bałaganu żadnego na komputerze, formatowałem i tak dalej i nic się nie dało. Na nic się to nie zdało, więc co do jasnej cholery mam teraz z tym komputerem zrobić? Hmm, gdybym reinstalował Windowsa, może wtedy by znowu by ten, by to by działało wszystko dobrze, ale nie wiem, kurde. Powinno działać i teraz normalnie. Dlaczego? Bo kurde, nic z tym komputerem takiego nie robiłem, nie mam tu żadnych wirusów, nic nie mam, a tak dziwnie działa. I ostatnio go czyściłem. Więc nie wiem, co się z tym komputerem dzieje. Dobra, wracamy tędy. Tędy teraz możemy wracać. Mam nadzieję, że to dobra droga. Ta, wracamy teraz do dziadunia. Ja pierdzielę, zaraz tutaj się naprawdę wkurzę. Wcześniej tak się nie robiło, tylko w tym odcinku zaczęło tak dziwnie robić. Wcześniej co jakiś czas trochę tam było tych ym, takich stopów i takich y, zamrożonego ekranu. Ale teraz, tutaj w tym odcinku na bagnach trochę to przeszkadza już. Mam nadzieję, że za chwilę przestanie. Wow, wow, wow. Dobra. Wyszliśmy z tamtej krytycznej ach, ścieżki. Teraz powinniśmy tutaj być na odpowiedniej drodze i myślę, że teraz pójdzie lepiej. Teraz będzie to spokojniejsza droga. Może tutaj już nie będzie się tak zacinać. Może tylko to w, tam obok wieży tak było. Ej! Mój Boże. He? He? Dziwne, że tylko przy Wiedźminie mi się tak robi, a przy Two Worlds dwa mi się w ogóle nie zacina, prawda? Ech. Wkurza mnie to. E, dobra, jestem na dobrej drodze, więc teraz mogę sobie tędy pójść. O, kolejny utopiec. Wynocha! Nie, to jest topielec czy utopiec? To jest utopiec, a to jest akurat utopiec. To jest zwykły utopiec, to tutaj ceglarze, potwory i te sprawy. Hmm, ceglarze to też potwory, też powinny być na liście. Ciekawe, ile by za taką łysą głowę ceglarza wziąć.
Co to było?
Może sto orenów? No tak. Głupotę trzeba wypierdzielać. Trzeba ścinać głowy debilom. Ne. No co, bro. Biały mirt się przyda. O, wow, wow. Biały mirt. Tak się zastanawiam, gdzie jest um, ten jeden koleś. Nie wiem, jak się ten koleś nazywa, ale w każdym razie tutaj jeszcze coś się chyba jest. Um, bo tu chyba o czymś tutaj zapomniałem. O pewien, um, tutaj były gdzieś ciała, tak? Tutaj. Gdzieś powinien... Tutaj. Zmasakrowane zwłoki, choć zwłoki są mocno nadgryzione przez potwory, wyraźnie widać, że śmiertelnie, że śmiertelne rany zadano mieczem. Bardzo ostrym mieczem. A tutaj jest salamandra, brosza salamandry i nieznany eliksir. A tutaj jest przepołowiana brosza salamandry. Za sprawą uderzenia, które okazało się śmiertelne dla bandyty, brosza została pocięta, przecięta na pół. Mógł tego dokonać jedynie wiedźmiński miecz. Tajemnica Berengara. Berengar nie żyje. Gdy spotkam Berensemira, pokażę mu te rzeczy, te. Czyli wygląda na to, że hmm, Berengar umarł. Niestety Berengar zginął. Ale zanim zginął, wziął tutaj jeszcze sobie jednego salamandrę ze sobą.
No cóż, no cóż. Wygląda na to, że to ma być Berengar. Ale nie wiem. On nie ma wiedźmińskiego stroju na sobie, to bardziej wygląda jak bliźniak tego, więc to raczej nie jest Berengar. Być może jednak jakoś przeżył. Nie wiem. Może to nie jest Berengar, może po prostu ciała pomyliliśmy. Mam taką nadzieję, że ciała po prostu pomyliliśmy. Bo gdybyśmy tego nie pomylili, to byłoby trochę głupio, gdyby to by się okazało, że naprawdę Berengar. Macie tutaj chleb! Nie, składniki, co to było? Chleb z szynką macie tutaj, smacznego gnoja! No. Ale fajnie. Ciekawe, co by powiedział Leuvaarden, gdybym mu tą broszkę salamandry pokazał. To? Tak mocno przejebałeś, że tutaj normalnie wszystko przepołowione? No pięknie. No to teraz idziemy teraz tą drogą i sobie tutaj trochę pozwiedzamy. Będziemy się trzymali drogi, żeby... Żeby było fajnie. Będziemy się trzymali drogi. Mam tutaj styl grupowy. Tu. Będziemy się trzymali drogi, chciałem powiedzieć. Bo tutaj obok drogi najwięcej odkryjemy. To nie ma tak jak w Skyrimie, że pójdziesz w bok i coś znajdziesz, to... Są tutaj co prawda takie osobne wysepki, na których można by coś zrobić, ale... Nie ma czegoś takiego, że jak podejdzie, że pójdziesz tam gdzieś w jakiś kąt i jak w Skyrimie będziesz tam, znajdziesz tam jakieś skarby. Albo jakąś tam jaskinię, albo coś takiego. Tutaj trzymasz się drogi i jesteś na dobrej drodze. Oczywiste, prawda? Wynocha śmiecie! Co to ma być? Co to ma być? Ja tutaj zaraz przywalę im wszystkim. Tu. Y. Tutaj. He? Ta jasne, wyciągaj sztylet. Wow, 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 wow. Nie! Mój Boże! Co to było? Tutaj jakaś banda murzynów się... Tu, tu, oni chcą jakiś gangbang ze mną zrobić. Geralt nauczył się zapisywać, ale musi uciekać przed tym pieprzonym arczysporem. Mój Boże! Ta, patrzcie, co on mi robi, zgwałci mnie. A jeszcze mamy tutaj efekt jaskółki, którą ostatnio wypiliśmy. No mój Boże. Wiecie co, wejdziemy do wody. Jak wejdziemy do wody, to ten arczespor nie powinien nas, jak będziemy tutaj e, nie na lądzie, tylko gdzie jest woda, to nie powinien nas zaatakować. Albo nie powinien mieć tutaj takiej wielkiej odległości. Wow! Zdecydowałem, że będę używał, jak będzie, no... Będę robił tak, jak powinienem grać. Nie, nie, że szybki styl albo silny styl na te pieprzone utopce, tylko tak jak trzeba, czyli jak jest zebrać większą grupę i wtedy stylem grupowym, bo wtedy naprawdę zapierdziela. Jak jest więcej przeciwników, to naprawdę tak bardzo się ich zapierdziela. I muszę też zwracać uwagę na to, który styl mam wybrany, a nie tak, że po prostu napierdzielam. A poza tym <laughs> zwracać uwagę na to, czy mam srebrny czy stalowy miecz. To byłby dobrym pomysłem. Ne? Chodź, chodź, chodź. Poczekałem na twojego kumpla jeszcze. I zabijanie tutaj na bagna każdego potwora to jest bardzo przydatne, bo no szczerze powiedziawszy, każdy, obojętnie jaki przeciwnik daje jakieś tam doświadczenia. Na przykład tutaj dwadzieścia to paręnaście tysięcy razy dwadzieścia zabitych, zabitych utopców, którzy dają po dwadzieścia punktów, to też coś daje, prawda? Po iluś tam pięćdziesięciu tysiącach lat.
Mam rację? Mam rację, bo ja zawsze mam rację, he he he. Nie! Nienawidzę tego stwora. Jest dla mnie jeszcze za szyb silny. Potrzebuję jeszcze parę level upów, żeby go pokonać. Żeby móc go pokonać. Obelisk Gerdl. Sadzio mi napisał, że... Znaczy zwrócił na moją uwagę na to, że szczerze mówiąc można by teraz tutaj już te obeliski, już te... Um, że już teraz można by włożyć te sefiry do tych obelisków. Bo powiedział coś takiego, że ja zawsze wkładałem te... Napisał coś takiego, że ja, ja zawsze wkładałem te oby, sefiry do obelisków dopiero kiedy musiałem, znaczy dopiero wtedy, kiedy już wszystkie miał. Um, ale wiesz, ja nigdy nawet o tym nie pomyślałem, że można by wcześniej do tych obelisków dawać te sefiry. Ja zawsze wtedy dopiero dawałem, kiedy Kalkstein mi o tym mówił, że mam je tam dawać. Czyli jeszcze jak trochę czasu minie. O! Co tam jest? Chyba tam jest jakaś wyspa. Czy, czy tam nie przypadkiem jest wyspa z wiwerną? Chwila. E, zapisałem, więc czy tutaj przypadkiem nie jest wiwerna? Tutaj była gdzieś wiwerna. Nie, tutaj są drwale. A dobra, to, to idziemy do drwali. I, i, i Yaren Bolt, czy tam Yaren Bolt. Yaren Bolt. Dokładnie z nim chciałem pogadać też, więc dobrze, że tutaj jest. Um, no widzicie, jednak można dojść do niektórych miejsc, um, nie idąc drogą, ale nie zawsze, bardzo rzadko.
Ktoś ty?
Swój. Jestem Geralt, Wiedźmin.
Czy swój, to się jeszcze zobaczy.
Z kim mam przyjemność?
Yaren Bolt, mówię w imieniu drwali.
Porozmawiamy?
Mów, przybyszu.
Krasnolud, drwal. Czy to nie przypadkiem takie... Jakby to powiedzieć... Yy, zbyt yy, mainstreamowe? Brodacz? Drwal? Krasnolud? Em. Tak, trochę. <laughs> Macie jakieś zadanie dla Wiedźmina?
Macie jakieś zadanie dla Wiedźmina?
Okolica jest niebezpieczna, ale szczęśliwie bestie nas nie atakują.
Czyli nic.
Może miałbym zadanie dla kogoś, kto nie boi się ryzyka.
Zamieniam się w słuch.
W kilku miejscach na bagnach rośnie dwugrot. To rzadka roślina w okolicy i właśnie zaczyna się jej okres kwitnienia.
Rozumiem, że jest cenna.
Owszem, wytwarza się z niej narkotyk. Gdybyś zechciał rozejrzeć się po bagnach za kwiatami dwugrotu, obaj moglibyśmy zarobić.
Mam taplać się w błocie, narażać na niebezpieczeństwo, a potem podzielić się zyskiem?
Tak, ponieważ powiem ci, jak wygląda ta roślina i u kogo ją opchnąć.
Spoko, spoko.
Zatem pobawię się w zielarza.
Świetnie.
Kwiaty dwugrotu są czerwone, podobne do kwiatów malwy. Rosną rzadkimi kępami na całych bagnach.
Widziałem.
Można je sprzedać przewoźnikowi, znajdziesz go na przystani. Jeśli będziesz miał problemy ze znalezieniem ziół, popytaj ludzi żyjących na bagnach. Może mają lepsze oczy niż ty. <laughs>
Zabieram się do roboty. Poszukam kwiatów i zaniosę je przewoźnikowi.
Czy to nie przypadkiem dziadek mógł nam powiedzieć, jak rozpoznać te kwiaty? Już parę takich kwiatów widziałem oczywiście. I zrobiłem to zadanie, ale... Um, już parę razy takie kwiaty tutaj widziałem. Ale czy to... Nie wiem, czy Waska cokolwiek by nam miała do powiedzenia. Musimy, potrzebujemy książki? Chyba tą książkę znajdziemy właśnie u dziadziunia, dziadziunia, u naszego kochanego Makranibala. A tak swoją drogą,
Mów, przybyszu.
jeszcze z nim pogadajmy.
Zajmujecie się wycinką drzew.
Nie, płoszymy dzięcioły i korniki. Do kroćset! Oczywiście, że wycinamy drzewa. Jesteśmy drwalami.
Na własną rękę? Czy pracujecie dla kogoś?
Jesteśmy wolni, ale przyjmujemy zlecenia na drewno najczęściej od bogatych kupców, jak Lojwarden. Taki kontrakt zapewnia nam robotę na długie tygodnie, a tym samym godziwą zapłatę.
Jesteś szefem drwali?
Tak, i ich szczęście. Wszystko to lenie i niedorajdy. Powiadam ci, bez mojej światłej kurateli nie potrafiliby się nawet odlać. Widzisz tego tam, wąsatego? Nawet mimo moich wysiłków ciągle ma zaszczane ciżmy.
Trzymasz ich krótko.
W tak niebezpiecznym miejscu potrzeba dyscypliny. Muszę ich trzymać za mordy, dzięki czemu wrócą do żon i dzieciaków. Przynajmniej większość.
<laughs> Nie no.
Dogadujecie się z miejscowymi?
Ech, miejscowi to banda dziwaków. Jedni lepsi od drugich. Ceglarze do znudzenia bełkoczą o panach i podwodnym świecie, a druidzi... O, oni nie lubią, jak się ścina drzewa. Poza tym dogadujemy się świetnie.
Zajmujecie się wycinką drzew.
Nie, płosz...
To już było, to już było, to już było.
Bywaj.
Panie i panowie,
By...
nie wiem, czy zauważyliście, ci co oglądali mój Let's Play z Harry'ego Pottera, ale ten człowiek, który dawał, podawał głos Yarenowi Boltowi, był w Harrym Potterze i, i nie tylko. Bardzo, chyba parę głosów miał w Harrym Potterze. Nie mogę powiedzieć dokładnie kto, chyba, były to chyba poboczne postacie, chyba że jakaś główna, ale pamiętam, że był w Komnacie Tajemnic. W Komnacie Tajemnic na pewno był jego dubbing. I to nie raz go słyszałem. Nie raz, panie i panowie.
I słyszałem go chyba też częściej w, wielu, w innych miejscach, ale akurat najbardziej kojarzę ten głos z Harrym Potterem. Um, jest to chyba jakiś tam człowiek, który podkłada głos w, wie, w wielu miejscach, nie? W wielu grach na przykład i chyba filmach też, ale słyszałem go w Harrym Potterze i mógłbym przysiąc, że słyszałem go gdzie, gdzieś jeszcze indziej. Będę mógł sprawdzić sobie na, na stronie jakiejś tam. Um, o gdzie? I tu mam ognisko, drwale, zmiejka, wronie oko. Gdzie droga mi prowadzi? Tutaj. Dobra. Jeżeli pójdę tutaj, w tą, nie, w tym kierunku, to wrócę tu, <laughs> wrócę na drogę i wtedy będę mógł tutaj zrobić jeszcze to kółko i odkryć tutaj tą drogę. Bo ja nie chcę mieć tutaj drogi nieodkrytej, później będzie trochę problematycznie z tym. I tak byśmy tutaj przeszli, to jest właśnie najśmieszniejsze w tym, co tutaj, że tutaj przebiegłem teraz. Topielec, na niego potrzebuję tylko styl silny, szybki. A teraz styl grupowy. No chodźcie przyjaciele, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Co? Nie działa na was styl grupowy? Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, że nie działa tutaj styl grupowy. Znaczy, nie na każdego działa styl grupowy, niektórzy po prostu ignorują to. A tutaj potrzebuję stylu silnego. Bam, bam, bam. Uciekać, uciekać, bo mnie otruje gnojek. Pło. Ale ham. Co, gdzie? Nic nie widzę. A! Ta, ta, patrzcie tutaj te w wodzie. Właśnie to mnie Wiedźminie jedynie wkurza, że nie można przechodzić nad tymi rzeczami, nie można nad nimi przeskoczyć, jak w innych er pe gach, bo Wiedźmin nie jest jak inne er pe gie. Co daje, ma wiele plusów, ale daje też niejakie minusy, prawda? Ech. Dlatego Wiedźmin nie jest idealną grą, ale jest dobrą i zajebistą grą R P G. Jedną, szczerze mówiąc, z moich ulubionych gier jest to Wiedźmin. Wypić jaskółkę? Wypij jaskółkę. Jesteśmy na bagnach, nie ma tutaj... Nie ma przebacz, nie będziemy tutaj się poddawali takiemu czemuś, nie będziemy tutaj udawali twardzieli, to... Nie jesteśmy Chuckiem Norrisem, nie powinniśmy udawać. Nawet jakbyśmy chcieli, nie zostalibyśmy Chuckiem Norrisem, więc... Możemy tutaj dopomóc do drwali. Hej, hej! No, możemy ich tutaj rozwalić w mgnieniu oka, szczerze mówiąc, jeżeli się postaramy. Ale musimy to wszystko, no się postarać, nie? To jest największy problem. Nie każdy umie się starać. I teraz cały czas na każdym kroku muszę zapisywać, bo później będzie hej! Znowu nie zapisałem. <laughs> I znowu będzie później jadka. I rozpierdol. Dem, dem! Chodźcie malutkie, chodźcie tutaj więcej z was, to będzie fajnie.
Wow, wow, wow. Tu jest ognisko. Huh. A ty co? Dobrze się bawisz, ty blud z gozjery. O nie, szybko, bo mnie otruje. A nie, otruł mnie. Ham. Nie, nie otruł mnie jednak. Widzicie, jak teraz dobrze idzie? Styl silny, madafaka. Ukradnę ci składaka. Ha, już ci go ukradłem. Tu mamy ognisko i wejście do jaskini. Do jaskini, którą później odwiedzimy tutaj. Na ma...
Wygląda jak wejście do jakiejś groty lub jaskini.
Dokładnie. Ta jaskinia, z tego co pamiętam, będzie miała coś do czynienia z jednym z questów, który dostaliśmy tutaj na bagnach. Oraz z... Um, będzie miała coś do czynienia z trzecim rozdziałem. No ale to dowiemy się później. Tutaj na mapie jest tutaj, dobrze, że ją odkryliśmy. No i idziemy dalej, nie? Gdzie, czekaj, co robię? Tu jest, tu jest. Chyba tu jest. Dobra, zignoruję ich. Oni mnie nie ignorują, ja ich toleruję, więc jest dobrze. Ale to już co innego! Nie! Wiać! Nogi za pas! Mój Boże. On nie da mi spokoju, co? Kiedyś się doigra i w końcu się wkurzę i go zabiję kiedyś. Ale to jeszcze trochę czasu minie. Przy jednym z następnych level upów. Zmiejka, Wronioko. W tym kierunku doszedłbym do... <laughs> Nigdzie. <laughs> Nigdzie bym nie doszedł. Wcześniej mówiłem, że tutaj nie warto, nie? Znaczy, że niby tutaj jak gdzieś tam pójdę w jakimś tam kierunku, to nic nie zawsze, nie, to znaczy nie tak jak w Skyrimie, że znajdę jakieś tam rzeczy, tylko nie, nie znajdę zwykle czegoś. Ale nie w stu procentach. Czasem są momenty, gdzie jeżeli pójdę gdzieś tutaj szukać, to znajdę jakąś tam, jakąś tam ciekawą rzecz, do której Geralt coś powie, albo znajdę coś tam, co, coś, co mi pomoże w questie, więc opłaca się jednak tutaj szukać też inne rzeczy tutaj. Opłaca się tutaj też chodzić nie tylko po drogach, ale też tutaj obok drog, ale z tego co pamiętam nie było tego tak dużo. I nie wszędzie. Na przykład ym, niektóre lokacje jak ta tutaj, warto obszukać te, albo jak te ym, doły z gliną, tam też było warto ym, poszukać i rozejrzeć, bo się, bo wtedy właśnie znaleźć, znajdziemy coś takiego, takie wskazówki jak było z y, Berengarem, prawda? Więc jest warto, jest naprawdę warto czasem patrzeć, ale nie tak jak w Skyrimie, że możesz tutaj eksplorować na lewo i prawo, bo tutaj w większości są takie ściany, które zamykają ci drogę i nie masz tyle wolności. Cieszę się, że w Wiedźminie Trójce jeszcze będzie inaczej. Chociaż to też robiło też... Um, to był też taki, <laughs> można powiedzieć, jedna część, która była dobra też w Wiedźminie, która należała po prostu do tej gry. To był po prostu Wiedźmin. Nie było w stu procentach otwartego świata, były tutaj zamknięte um, area, are tak zwane. Takie zwane areny, można bo tak nazwiemy, lokacje takie. Um, Było zamknięte w sobie i nie, nie mogłeś wszędzie się wspiąć, nie było aż tak za dużo e, do znalezienia. I to było też swoje, swoje dobre, to też robiło też um, tego Wiedźmina. To był Wiedźmin, prawda? Wiedźmin jeden, Wiedźmin dwa, a Wiedźmin trzy to już będzie taki Wiedź Skyrim. Wiedź Skyrimo... Dragon Age? Nie, dobra, nie. Wiedźmin Skyrimo... Wiedźmino Skyrimo Gothico... Coś tam więcej. Połączenie te różnych er pe gów, ale to będzie Wiedźmin, to nadal będzie Wiedźmin, tylko inny Wiedźmin. To będzie Wiedźmin połączony z systemami znanymi, znam, znanymi nam z wielu innych gier R P G. Nie ukradzione, tylko, no po prostu, jak każdy to robi, tak za, um, jakby to nazwać, mm, szukam tego słowa, zainspirowane. Dobra, jesteśmy przy Gaju Druidów. W tamtą stronę byśmy gdzieś jeszcze doszli i pewnie doszlibyśmy tutaj właśnie do kamiennego golema. Więc y, może tam jeszcze popatrzymy, popatrzymy może jak to z tym kamiennym golemem jest. Chcę zobaczyć jak to wygląda, chcę mieć odkrytą tutaj całą mapę na bagnach, skoro już tutaj jestem. Szczerze mówiąc, dlatego tutaj przyszedłem, żeby e, pobić trochę potworów, żeby em, zebrać parę questów oraz żebym tutaj rozejrzeć się, żeby mieć całą mapę odkrytą, nie? Żeby później jak będę tutaj już em, zawodowo, nie? To żebym miał tutaj wszystko odkryte, albo w większości dużo rzeczy odkrytych, żebym wiedział gdzie, co, jak. W tym kierunku. A tu jest ciało. Ryba. Mniam, mniam, mniam. Piękna ryba. Aż ją zjem. Gdzie ona do jasnej ciasnej tu? Mniam, mniam, mniam. Ham, mniam, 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 mniam. Mm, a smacznego. Mniam, mniam, mniam. Tutaj właśnie w tym kierunku możemy pójść. A później pójdziemy do gaju druidów i tam... Że niby co, gdzie? Tam... Kurde, całe stado. Więcej was matka nie miała! B. Stąd zrobię tak samo. B. B. Jeszcze ty. Chodź, chodź. Chodź, chodź. O, dobra, nie zdążyłem. Ale ciebie mogę rozwalić w ten sposób. Nie jesteś dla mnie żadnym wyzwaniem. What the fuck? No! Frodo! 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 No! No! Nie pozwolę ci iść, Frodo! Obiecałem Gandalfowi. Zostań przy nim, Samwise Gamgee. Obiecałem. I zamierzam dotrzymać. Tutaj plony i właśnie tutaj... <laughs> Wiecie, co mi się przypomina? Jak oni się nazwali? Um, Ben? Chyba był Ben, chyba był jeszcze tam jakiś Bill? I co tam jeszcze było? Były trzy, <laughs> no, chyba już wiecie o kogo chodzi, nie? Um, trzy... Nie, cztery, tak, to były trzy. Trzy trolle z Hobbita mi się przypominają, które zmieniły się w kamień. Opowieść, którą Bilbo bardzo często lubi opowiadać. Ja właśnie ostatnio dokończyłem Hobbita, z czego się bardzo cieszę, nie? I się cieszę na ostatnią część filmu, ale... Um, właśnie. Ta historia, którą Bilbo... Na początku, początku książki już, gdzie, którą Bilbo lubiał zawsze opowiadać. Już w, w, właśnie Władca Pierścieni jeden było, że ten...
Było tam trzech troli, którzy zastanawiali się, jak nas ugotować. Sprzeczali się, czy może na grillu, czy może usmażyć, czy może jakoś tam udusić i jeszcze później zjeść i w ogóle i tak dalej. Różne takie em, fajne rzeczy, fajne takie kulinarne sposoby powiesić i wtedy poczekać, aż dojdzie i będzie fajnie w ogóle. Ale w końcu nie zwrócili na to uwagi przy, przy tej kłótni. Nie zwrócili na to, że słońce się pojawiło i wszyscy skamienieli. Tutaj jest co prawda jednego więcej. A tu jest strażnik. Więc jest całkiem ciekawie. Ale mi się to podoba. A tutaj jest jeszcze piąty. O nie! Jego chyba najgorzej trafiło. On musi tutaj leżeć w podłodze. <laughs> Nie, tego też. I tego też. Jest ich trochę więcej. Biedaki. Szkoda mi ich. Szczerze. Dobra, no to wracamy do gaju druidów, nie? Czy może tutaj zakończymy odcinek, ludzie? E, tutaj zakończymy odcinek. I w następnym odcinku pójdziemy do gaju druidów. Do następnego odcinka, ludzie. Na razie. Cześć!